Mam na imię Adrian Drankowski. Przyjechałem tutaj, bo chciałem spełnić swoje marzenie od dziecka. Dużo osób mówi, że we mnie nie wierzyli, że po co mam tu przyjeżdżać, kiedy się nie nadaję. Więc w końcu mówię, dlaczego ktoś musi decydować o moich celach.
Adrian, postanowiłeś zostać top model.
Top model.
Dlaczego?
A właśnie dlatego, że mam charyzmę, odwagę, inspirację.
Będziesz mógł udowodnić to jurorom. Ja cię zapraszam na scenę.
Dziękuję bardzo.
Wow.
Cześć, jak się nazywasz?
Drankowski Adrian.
No i ile masz lat, co robisz?
dwadzieścia dwa. Nie pracuję, podróżuję cały czas za pieniądze rodziców, ponieważ mi pozwolili po prostu, że jesteś jeszcze młody, to trzeba korzystać z młodych lat. I podróżuję.
Fajni rodzice.
Dobrze, powiedz, a skąd pomysł na taką stylizację?
To jest mój osobisty.
Tak.
On był spięty, ale ja po prostu rozpiąłem i tu bardziej wy, e, rozciąłem, tak, oczywiście, bo lub, jestem osobą otwartą, odważną, bezkom, bezkompromisową, nie boję się szerszych wyzwań.
Podciąłeś.
Więc właśnie top model jest dla mnie.
Tak. Ty nagrałeś dla nas jakiś specjalny film w castingu internetowym.
Tak.
No to musimy zobaczyć ten film. Puśćmy ten film.
Hej, nazywam się Drankowski Adrian. Mam duszę artystyczną, jestem pełen inspiracji, nie jeden raz przerobiłem swoje kupione kreacje. Jestem osobą otwartą, odważną, bezkompromisową. Lubię aktywny i zdrowy tryb życia. W zdrowym ciele zdrowy duch.
I dlaczego lubisz tak nogi pokazywać?
Bo po prostu <laughs> lubię, lubię swoje nogi po prostu.
A powiedz, a czy masz dla nas jakąś inną stylizację przygotowaną jeszcze?
Oczywiście, że tak.
Tak?
Możemy zobaczyć?
Dobrze.
To szybciutko. Żeby była niespodzianka jakaś.
Gdzie ty biegniesz? W stronę Wisły? Co się dzieje? Zmieniasz stylizację. Coś małe te spodnie masz.
Oj, oj.
No i przynajmniej jest energia.
Energię to masz, nie można ci tego od... odejmować.
<laughs> Odymiąć?
Ale co dalej? Odejmować, odejmować, odejmować.
Odymiąć? Odjąć.
Odjąć. Masz energię, nie można...
Odebrać się mówi.
Odebrać.
Odebrać, właśnie.
Dobra, cicho już. Co dalej z tobą robić, kochany? Nie wiem.
No ja widzę kogoś, kto bardzo kocha modę, tylko ja nie wiem, czy ta moda ciebie kocha.
Adrian, jesteś super fajny, ale niestety nie na program. Dziękuję.
Dziękuję również. No niestety się nie udało. Jestem osobą super kolorową, ale nie do top model.